Dobra.
Więc witamy Was, ja, ja Krzysiek Ogrodnik z Gramu i, i Myszasty również z Gramu.
Myszasty. Tradycyjnie.
Tak, i to tam co patrzycie, to jest Dogfight tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Mam nadzieję, że nie przekręciłem daty. W skrócie jest to...
czterdzieści dwa.
Tak, w skrócie jest to symulator, tam symulator lotniczy, powiedzmy.
Um, <clears throat> to gra zręcznościowa z samolocikiem.
<laughs> Tak, od, od City Interactive. Oni mieli plany, żeby to wydać w pudełku na początku, potem, potem zdecydowali, że, że jednak wydadzą to w, na, w cyfrowej dystrybucji tylko. No prawdę mówiąc, dobrze zrobili, bo ta gra nie dość, że nie wygląda jakoś super, bo no, spójrz na dół, tak?
No wiesz co, powiem Ci szczerze, że w niemal żadnej grze lotniczej naprawdę niewiele jest takich, w których...
Ace Combat nowy wygląda super i latanie między budynkami jest największą, najbardziej ratującą rzeczą, jaką można robić w grze lotniczej. Tam jest naprawdę jest super zrobione. Znaczy powiem tak, ja to mówię z perspektywy gościa, który raczej nie lubi takich gier, ale Ace Combat był naprawdę fajnie zrobiony.
No dobrze, no. No dobra, wiesz, tylko cała sztuka polega na tym, że w większości gier e, związanych z samolotami, znaczy to, to jest zręcznościówka akurat, kurczę, nie oszukujmy się, to strasznie prosta taka, no.
No Ace Combat też był. Ta, ta, to, to jest, no, znaczy ta gra nie jest zła, tylko ona jest aż, aż tak jakby prosta i, i tak ten, że normalnie czasem masz wrażenie, że to jest jakby coś, coś w stylu, nie wiem, tytułu, to może na tablety, coś w tym stylu. Wiesz, no te, te nowe gry na, na tablety są całkiem niezłe, no po prostu tak jakby no, grasz, grasz, to się jakby nie zaskakuje już niczym. W, tam w pierwszych dwóch, trzech misjach poznajesz jakby całą mechanikę gry i no później no, i tam dobra, są tam jakieś bombowce, coś tam, bo się starają kombinować, misje są całkiem ciekawe i tak dalej, ale tak jakby ta podstawowa mechanika jest po prostu aż, aż zbyt prosta.
Mhm. Jest zoom nawet? Wow.
Tak, bo to jest, to jest taka kamera, która...
O, przytło.
<laughs> To jest taka kamera, która, która sprawia, że ci jest łatwiej celować, ten celownik taki widzisz przed samolotem, to, to, on, to on pokazuje tak jakby gdzie, gdzie, z jakim wyprzedzeniem masz strzelać.
No tak, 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 no.
Znaczy,
Masz jakąś ten amunicję, że tak powiem, zapas amunicji ograniczony, czy?
do karabinu jest nieograniczony, rakiety też są nieograniczone, znaczy karabin się przegrzewa, rakiety też są, wydaje mi się, nieograniczone, przynajmniej na tym poziomie, który ja gram, to jest chyba łatwy, bo ogólnie no, poziomy różnią się tym, że jak zginę na najwyższym, to już się nie odradzam, a jak zginę na łatwym, to się odradzam. No i tam jeszcze tam są jakieś tam małe chyba niuanse, ale to jakby no grałem na, na wszystkich, wszystkich trzech, tak jakby no nie ma, nie ma, nie ma jakichś tam dużych, dużych różnic takich naprawdę odczuwalnych.
Aha.
No oprócz tego właśnie, że jak się zginie, no to na najwyższym, no to już po, po wszystkim.
A, i to z tego co zauważyłem, to to zbliżenie przy celowaniu taki coś w rodzaju takiego bullet time'u delikatnego również włącza.
A znaczy no to jest taki powiedzmy To, to ma tam jakoś tak sprawić, żeby to było bardziej efektowne wszystko.
No tak, tak, tak. No kilkama też widziałem, kiedy jakiegoś sztukasa tam trafiłeś, to się...
A, tak. No i też, też ta gra jest po polsku, co jest ważne, bo jednak te gry w cyfrowej dystrybucji na arcade raczej rzadko są po polsku, a ta jest po polsku, więc to, to, to warto na to zwrócić uwagę. Zresztą to jest lokalizacja kinowa wyłącznie.
Mhm. O, U-bot. Pewnie teraz będziesz miał zatopić U-bota, tak?
Tak, no i będę miał bomby. Eee, I, no i będę się starał w niego trafić.
O, jak to fajnie. W locie zmieniło się uzbrojenie tego samolotu. No, to ciekawostka.
No, te bomby to miał od początku. A, i zmieniłem sobie na...
Ha.
Dobra, prze, przeleciałem. Teraz zawrócę.
No tak. Samoloty są autentyczne.
Tak, no tam jest, jest, ich, jest ich tam całkiem sporo. Oczywiście tam się odblokowują z czasem kolejne, więc nie ma się wszystkich na starcie. Eee, mapy nie są głupie, znaczy misje nie są głupie, chociaż są na, na... Mapy się powtarzają, tak, no bo zresztą to też ma uzasadnienie fabularne, tak, bo jak jest tam jakaś walka nad Londynem, któraś z rzędu, no to, no to dlaczego ta mapa sama się zmienia, skoro to jest po prostu Londyn?
No w sumie tak.
Tak, więc...
<laughs> Znaczy mógłby być po prostu bardziej zniszczony, nie wiem, zbombardowany albo kurczę cokolwiek, no ale to są pewnie niuanse, na które i tak nikt nie zwrócił uwagi.
<laughs>
Tym bardziej, że e, Drezno to nie było, więc e, nie rozwalili całego w cholerę Londynu nigdy.
No.
<laughs> Więc wiesz, nie będzie, nie, nie będzie aż takiej tutaj e, w tym momencie dużej mm, różnicy. E, a interesuje mnie jedna rzecz, bo wiesz, jeżeli pograłeś trochę, to już powinieneś mieć tych samolotów kilka przynajmniej odblokowanych. E, różnią się między sobą charakterystykami?
Znaczy tak, są tam jakieś statystyki i tak dalej, ale w ogólnym takim lataniu nimi to nie ma, nie ma większych różnic.
W prowadzeniu nie ma żadnej, tak?
Znaczy, tak, no można, można tak stwierdzić.
Czyli mówiąc krótko, model jazdy jest defaultowy i wspólny dla wszystkich. Jedyne, czym się różnią, to tam, nie wiem...
Czy no może się różnią odrobinę, ale ja tego nie odczuwałem jakoś tak, tak znacząco.
Aha. Znaczy wiesz, no w zręcznościówce trudno, żeby aż jakoś strasznie się...
Tak, no i skończyliśmy misję tak naprawdę i prawdę mówiąc nie wiem, nie wiem co bym mógł więcej o tej grze powiedzieć.
Aha.
No, jest bardzo prosta, jest okej, ale, ale no jest jakby zbyt prosta, żeby dłużej przy niej siedzieć, a kosztuje tyle co Mark of the Ninja, więc kupujcie Mark of the Ninja.
No to swoją drogą tutaj nawet nie ma się co zastanawiać, tylko pamiętaj teraz o tym, żeby e, film z Mark of the Ninja opublikować wcześniej.
<laughs> Dobrze, to jest tak, tak całkiem cenna uwaga.
<laughs> No.
No i tutaj muszę jeszcze wylądować na lotnisku.
Dokładnie.
Po prostu z...
A, jest opcja lądowania. Nie, no to też...
tak, zwalniam prędkość i, i sobie tam tutaj po prostu jakoś tam.
Ale to jest... No, no, ale to już jest miłe.
No i posadziłem samolot.
No dobra, to...
I to jest wszystko.
Wiesz co, w powietrzu tak jakoś jeszcze wyglądało, ale przy lądowaniu to powiem Ci szczerze, że na tu, jeżeli chodzi o sam realizm ruchu i tak dalej, i wiesz, yy, osiadania tego samolotu, no to przyznam szczerze, że niektóre dobre, latające modele redukcyjne prezentują, no się, znaczy są bardziej zbliżone w tym momencie jest to do autentyczności.
Mhm.
No nie, no to zręcznościówka po prostu, takie, tak, tak, taka typowa strzelaneczka, no, mówiąc krótko.
No tak, są tam jakieś tam, wiesz, dodatkowe, dodatkowe tam jakaś jest szybka gra, tak, że sobie możesz tam wybrać jakąś planszę.
Masz tę opcję wejścia w, nie wiem, jest jakaś na przykład taka encyklopedia, coś takiego, żeby zobaczyć, jakie samoloty są, jakie masz odblokowane, czy nie?
Nie, znaczy ja, ja nie grałem w to jakoś tam strasznie dużo, e, no ale no, widzisz.
No.
Tak, są jakieś tam dziwne i niedziwne. No jest, jest ich całkiem sporo, tam jakieś są jeszcze kamuflaże.
Nie, nie wiem, czy, czy, nie wiem, czy dziwne, no one są po prostu, to są normalne samoloty, no Lightning był samolotem latającym w czasie drugiej wojny światowej, to całkiem dużo i ciężko się go pilotowało, ale był wytrzymały i szybki, więc wiesz, nie jest tak, że, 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 że to jest dziwny samolot. Nie, nie, nie.
Znaczy no, ja nie mówię, że to są, że, że to są jakieś tam...
<laughs> To, że, to, że ma dwa kadłuby, to wiesz, to, to wcale nie oznacza, że, że, nie, że nie był seryjnie masowo produkowany.
Tak, znaczy, no, no, na pewno się wyróżnia na tle takich zwykłych, tak, jedno, jedno, jednokadłubowych.
No tak, tak, tak.
Tak, no ale no pomimo tego, że tam jest właśnie taki większy i tak dalej, to jakoś tam nie, nie czuć, nie czuć mocno, mocno jakichś tam różnic w tym. No tutaj jest jakiś tam tryb, powiedzmy, hordy, tak, czyli po prostu odpieram kolejne fale. A aż tutaj nie, nie, nie zatłuką, albo ja nie, się tak nie znudzę i nie wyłączę gry.
Aha.
No ale ogólnie na, na tym to polega, no to jest właśnie cały, cały, cały dogfight. Eee, tyle no tak naprawdę. No.
Czyli mówiąc krótko, prosta,
Prosta gra, trochę, trochę zbyt droga jak, jak na to, co oferuje, ale no bez jakichś takich ogromnych wad, tak po prostu no, no jest prosta i nie zaskakuje, tak?
łatwa i poprawnie wykonana. No. O, w ten sposób.
Tak.
Chociaż czasami się potrafi przyciąć, co widzieliśmy już chyba ze dwa razy przynajmniej, że tam leciutko się...
No tak, bez większego powodu tak naprawdę.
No tak, no, mamy niebo i trochę ziemi na dole. No i woda. Woda, woda. No, kolor ładny.
No. No dobra, to dziękujemy za uwagę.
No, trzymcie się na razie.
Hej.